A doszło konkretnie do zarysowania uszkodzenia zderzaka, jak i bocznej maskującej listwy. No i co najgorsze jest do mocowania kedra od przedsionka i tu może być problem delikatny. To jest górna część. Górna część to jest tak, że o, tu mamy rysę, tutaj całe jest pęknięte aż dotąd. Przepięcie poszło na akumulator. Będziemy musieli całą instalację sprawdzić. No i powolutku wygląda to bardzo obiecująco. Jeszcze tutaj było takie mikropęknięcie, poszło w tym miejscu mniej więcej. No i co? Przyczepka wróciła z wyjazdu, nasza przyczepka. Doszło do pewnego rodzaju usterki, kolizji, zarysowania jak kto woli. Szkoda, aczkolwiek ktoś po chamsku by mógł policzyć na grube pieniądze, ale bądźmy uczciwi i spróbujmy to własnymi rękami naprawić. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Co tam się stało? Przyczepie częściowo już jest zdemontowane, a doszło konkretnie do zarysowania uszkodzenia zderzaka, jak i bocznej maskującej listwy. No i co najgorsze jest do mocowania kedra od przedsionka i tu może być problem delikatny. Zderzak doszło, wygląda obecnie w ten sposób. Jest już zdemontowany. Jest tutaj cały popękany. Teraz to lepiej wygląda, bo się wszystko poschodziło. Tutaj tak samo poszła rysa. Z tej strony wygląda trochę gorzej. To jest górna część. Górna część to jest tak, że o, tu mamy rysę. Tutaj całe jest pęknięte aż dotąd. Tak jak widać, jest ta gorsza część strona. Spróbujemy to kleić, naprawiać. Z prostego powodu nowy zderzak kosztuje około 3000, a nie będziemy sobie, że tak powiem, sztucznych kosztów robić. Dobra, co my tutaj mamy? Aha. Tak obecnie wygląda przyczepa bez zderzaka. Lampy całe. Doszło do otarcia z tej strony, czyli prawy róg. Tutaj nam wyrwało, tutaj takie półkole przechodziło. Ono jest gdzieś tutaj, poczekajcie, zaraz wam pokażę.
To ta cała listwa tutaj nam przechodziła. Doszło tutaj do takiego niewielkiego zarysowania u dołu i u góry jest trochę gorzej. To wygląda w ten sposób, jest trochę nadłamane górna część. Tu jest mocno zarysowane, a co najgorsze jest to, że doszło do przesunięcia i rozerwania powłoki. Tak jak tutaj widać. Zobaczymy, jaki to będzie problem, bo to trzeba będziemy zalewać. Tu tak samo rozerwanie, mocowanie na dwie śruby. Nic, tutaj doszło do wybrzuszenia listwy bocznej, bo ją pociągło trochę. No, pójdziemy po drabinkę i zobaczymy, jak to wygląda wyżej. No. A przy okazji mój ciężar też robi swoje. No i niestety zepsułem. <laughs> No, patrzcie. Nie stawajcie na środek, dziadostwo pełni. Cały podest, jak będziecie kupować, to kupujcie z pełną zalaną, a nie jakąś kratką. Źle niefortunnie staniecie i się dzieje coś takiego. Dobra, wracajmy co do środku. W środku O, Państwo tutaj mówili, że podczas jazdy od drgań się otwierają lufciki, te zaczepy. Będzie trzeba to poprawić, trzeba wysłuchać. Ale nie wiadomo, co się stało i dlaczego się stało. Panel przestał działać. Nie ma w ogóle podawanego napięcia. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Czy gdzieś przy uderzeniu poszła jakaś zworka? Zobaczymy, więc instalację też będziemy musieli sprawdzić. Może gdzieś jakieś zwarcie. Przepięcie poszło na akumulator. Będziemy musieli całą instalację sprawdzić. Więc ten punkt też trzeba będzie mieć na uwadze. Zobaczymy, czy to jest wina okablowania lampy, która się zrąbała. Idziemy dalej. Co najgorsze jest to właśnie tutaj. To jest najgorsze, co może być. Bo prawdopodobnie będziemy musieli całą listwę demontować. Ona jest dzielona na dwie części. Może uda nam się to poprostować, ale widzicie, tu są takie jedno zasinienie. Tu jest drugie zasinienie i może być kłopotliwe. Gdyby to była druga strona, to bym się tym nie martwił.
Ale niestety tutaj wchodzi kedra od przedsionka i musi być. Tutaj dotąd jest łączenie, czyli połowa listwy jest prawdopodobnie do demontażu. Może się uda to nam naprawić. A tymczasem tyle z rekonesansu. Przyczepa wróciła w jak najbardziej porządnym stanie. Żadnych uwag nie było. Aha, jedna uwaga. Zwracajcie taką uwagę na to, na wtyczki. Postaram się to uwidocznić. Problem polegał na tym, jakimś cudem tutaj mamy ten bolec pozycjonujący. Przesunął się on nam w bok. I był problem z wpięciem się. W którym momencie to się przesunęło? Bladego pojęcia nie mam. Na chwilę obecną bolec mówi od razu, tłumaczę. O, tu będzie lepiej widoczne. Mamy bolec i mamy tutaj w tym takim trójkąciku trzech pinów, o, w ten sposób ma się znajdować w tym zagłębieniu. Na wprost niemalże całego. Inaczej nie będziecie mogli zakręcić i dopasować. Ten bolec znajdował się dosłownie na tym tutaj przeciwległym wcięciu i był problemem. Teraz tak, z takich dodatkowych, ciekawych, dziwnych rzeczy urwała nam się waga. Tutaj powinien być skala przy podnoszeniu. Nie wiem, dlaczego to nie działa. Powinno nam wskazywać, ile jest na haku ciężaru. Na chwilę obecną jest to wszystko zerwane. Czy to jest starość materiału, czy cokolwiek innego, będziemy weryfikować. Trzeba teraz co innego zrobić, fotele pozakładać. Mamy wczoraj, praliśmy fotele. Ten jeszcze się suszy. Fotele znaczne plamy były, a teraz jak nówki wyglądają. Dobra, montujemy. Dobra, robota przy przyczepie. Jedziemy dalej robić. Tutaj już zaczęliśmy powolutku rzeźbić. No ale teraz trzeba to niestety poodkręcać trochę młotkiem, trochę tym. Zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie robimy na przyczepie, potem wszystko odkręcimy i będziemy dalej prostować. No to do dzieła.
Robimy sobie taki mały dostęp. Do listwy na razie musimy ją sobie odchylić, żeby móc to wszystko sobie. Z takiej listwy się robi coś takiego. To zaraz spróbujemy wyszlifować. Tutaj trzeba to, bo ewidentnie tutaj wypadła nam. Uszczelkę trzeba wyciągnąć. Jest uszczelka wyciągnięta i tutaj trzeba mocniej uderzyć. Ale to bez drugiej ręki, bez pomocy nie da rady, więc na razie odkładamy kamerkę. Dobra. Jest tutaj już odkręcona ta listwa. Poprawimy sobie uszczelkę. Potem dołożymy sobie Sikalasmera pod uszczelkę, żeby było wszystko ok. Tutaj, tak jak tutaj to jest widoczne, jest trochę pokiereszowane, ale jestem dobrej myśli. Tutaj, o, w tej części i w tej części już wam pokażę. Nie dziwota, czemu się nie dało tego zrobić na dwie śrubki. Po prostu nie wytrzymały i pękły. Cała listwa w miarę ok. No i co? Robimy. Na pewno się uda. Zobaczycie. No i 20 minut męczarni. No i powolutku wygląda to bardzo obiecująco. Trochę podszlifujemy, bo są dosyć spore zadziory. Dać trzeba uszczelniacz dodatkowo, żeby bardziej przycisło.
Ja akurat zastosuję tutaj, bo w tym momencie nie mam innego. Sika Lastmer powinien być. Ten tutaj co jest, to jest oryginalny. I to jest Sika Lastmer 710. Tak zwana wieczna uszczelka, jak ja to nazywam. A my tutaj zastosujemy Sikaflex 221, masa uszczelniająca. Ma trochę mniejsze właściwości uszczelniania, bo twardnieje, a to tak jak widać nie twardnieje. Więc z tego względu, że to twardnieje, jest trochę gorsze, ale żeby zamówić Sika Lastmera, to jest jakieś około 3-4 dni, zanim przyjdzie, a na to niestety nie mamy czasu, bo przyczepa za kilka dni znowu wyjeżdża, więc to by było wszystko na styk, a jeszcze mamy do zrobienia zderzak. Niestety dzisiaj się nie udało kupić odpowiedniego spoiwa. Zderzak jest tam, sobie leży radośnie. Jutro spoiwo powinno już być. Nie wiem, ile będzie kosztowało, zobaczymy. Teraz co robimy? Weźmiemy to sobie tutaj, przyszlifujemy. Zajmiemy się w 100% całą listwą. Przymocujemy. Jakieś komary latają. Tak żeby było. Tutaj się pomaluje farbką. Wiecie co? Trochę niewygodnie tak trzymać kamerę, trzymać listwę i jeszcze ją szlifować. Więc trochę się pomęczę, trochę zrobię i wam pokażę, jak wyszedł efekt końcowy. Sikaflex 221 to jest uniwersalna masa uszczelniająca, stricte przeznaczona do karawaningu. Świetnie się nadaje do brodzików i do innych rzeczy. Tylko wada jest taka, że jeżeli przy uszczelkach, to tak jak wcześniej wspominałem, ona po prostu twardnieje, tak jak silikon jest tutaj już przyschnięta, tak jak to widać. Deseczka, młoteczek i jedziemy z koksem. Tak to teraz wygląda.
Z tej strony w ten sposób. Jest ok. <clears throat> Pójdziemy po kedrę teraz. A tam mamy szerszenia. Takiego małego selata. Trzeba go złapać. No i mamy szerszenia. Tak się łapie szerszenie. Tutaj mamy szerszenie. A taki piękny jak paluch. No to dzisiaj idziemy już kleić nasz zderzaczek. Trzeba najpierw go poczyścić, poszlifować. A lampka nie działa. A czemu nie działa? A tutaj zgasił ktoś mi rozpuszczalnik do czyszczenia powierzchni wszelkiego typu. Już dotarł. Coś takiego. Jedna z fajniejszych rzeczy to tak, tkanina szklana kupiona. No i mata szklana również. W pierwszej kolejności położymy matę szklaną, potem to zwieńczymy i uszczelnimy tkaniną. W międzyczasie jeszcze weźmiemy trochę, trzeba tam plastiki pokleić, czyli spróbujemy to pokleić. Kupiliśmy już żywicę. Żywica już jest. Utwardzacz do żywicy. Koszt takiej żywicy to jest około, z tego co kojarzę, niecałe 45 zł. Szpachla typowo do plastiku, łącznie też z utwardzaczem. Chwilowo nie będzie to nam potrzebne, ale po żywicy z drugiej strony nierówności będzie trzeba sobie wygładzić. No i co? Szpachla, nie wiem, coś koło niecałe 20 zł. No i lakier. Tutaj mamy Real. Zamówiony lakier.
I to mamy lakier akrylowy. Tak jak jest tutaj to widoczne. Kolor i numer lakieru to jest tutaj pokazane. Jest to już zamówione. Koszt takiego lakieru to jest około 30 zł. W zależności jeszcze jakiego typu, do czego ma być i tak dalej. No to tak. Idziemy czyścić, szlifować, przyklejać ułamane plastiki. Klej również już został kupiony. Zwykłym klejem połapiemy zwykłe plastiki. No i co? Idziemy. Dobra, jesteśmy przy zderzaku od naszej ukochanej przyczepy. Zrobiłem taki mały patencik. Położyłem na zwykły kartoniku, żeby się nam bardziej nie zrysował. Ale tak, ten zderzak już był klejony i pękł w miejscach, które po prostu były klejone trochę nieudolnie. I to wygląda w ten sposób. Tutaj będziemy musieli ten nadmiar teraz pousuwać. Tutaj, tak jak widać, skleić. Tutaj już kiedyś on był malowany, ten zderzak. Zresztą tutaj widać, są ślady zacieków. Stąd też moja decyzja była taka, żeby go naprawiać, a nie wymieniać na nowy, bo bądźmy tutaj uczciwi. Nie wpadajmy w jakieś paranoje od razu, Bóg wie co. I trzeba być też wyrozumiałym. No. Dobra, naprawiamy. Niektóre elementy nie układają się tak, jak powinno być, bo tak jak ten element tutaj, gdyby był prawidłowo przytrzymać, no to widzicie, o, podgrzewamy go. Tutaj widać. Zobaczymy, czy się nam to uda zrobić. On się mocno plastyczny teraz zrobił. I spróbujemy go teraz tutaj ukształtować. Tak powinno to być. O! Nie widzicie, jak teraz to wygląda? Jest prosto.
Po co nam taśma, jakby ktoś się pytał? Nie ma na tyle rąk, żeby wszystko trzymać tak, jak powinno być trzymane, więc trochę sobie taśmą trzeba wspomóc, żeby to wszystko pięknie się trzymało. Dobra. To mamy puzzle. Dobra, następne puzzle. To ma być tutaj w sposób ściśle. Dobra, pozalewamy teraz wszystko. Dodatkowo to, co tutaj jest. Tak on to wygląda. I będziemy kromolić. No i zaczynam kleić. Pokażmy, co popsuliśmy. Zalane wszystko. Najgorzej się martwię o to tutaj, bo to raczej nie będzie trzymać, ale no co zrobimy? Jutro będzie trzeba poprawić to. Jakby nie patrzeć, to jest jakiś pęcherzyk powietrza się zrobił. Kończymy tą zabawę. Tak to mniej więcej wyszło. Zobaczymy, czy dobrze. No to do jutra. Kolejna warstwa, szlifowanie i kolejna warstwa. Najpierw szlifowanie, a potem kolejna warstwa. Jeszcze tutaj było takie mikropęknięcie, poszło. W tym miejscu mniej więcej. Spróbujmy to dzisiaj tyle, o ile złapać, bo nie będę żywicy rozrabiać.
No, jeszcze tutaj widać jeszcze nadpęknięcie. Ale to już jutro weźmiemy tutaj, dołożymy. Dzisiaj już nie będziemy kombinować. <clears throat> Po prostu na dzisiaj wystarczy. I tak to mniej więcej wygląda. No to do jutra. Na razie. Jakby co, to łapka w górę. Może inaczej. Tak, łapka w górę. Do jutra.